Na rynku w Kielcach.
Zapraszam tutaj wszystkich pod scenę. Raz. Raz, raz, raz! Kto ma tyle wiary, co ty, no kto? Ma tyle wiary? Nikt! Powtórz to kilka razy, nim wypadnie z gry. Nikt nie ma takiej wiary jak ty. Kto ma tyle wiary, co ty, no kto? Ma tyle wiary? Nikt! Powtórz to kilka razy, nim wypadnie z gry.
Nikt nie ma takiej wiary jak ty!
Jeśli spadłeś na dno, to nie może być piękniej. Przed tobą droga tylko w górę, nie kieruj się lękiem. Olej strach, to tylko zbędne myśli, to one tobą kierują, nie kierują inni. Kumple balują, zarywają noce, za kilka lat nie będzie ich, uwierz przy tobie. Miej swoje ścieżki, bądź dla innych przykładem, bo to jeszcze daleko raczej. Nie słuchaj reszty, zawsze miej swoje zdanie, bo najłatwiej jest pogubić własne myśli w stadzie. Lepiej przemilcz niż mówić trzy w oczy. Ten co dużo gada, jak zwykle nie robi. Sporo pracy ucz się w życiu pokory. Sukces i zwycięstwo tak po prostu nie przychodzi. Bądź mistrzem, jak na wina o J W P. Nie ma rzeczy niemożliwych, ty tylko czego chcesz. Kto ma tyle wiary, co ty, no kto ma tyle wiary? Nikt. Powtórz to kilka razy, nim wypadnie z gry. Nikt nie ma takiej wiary jak ty. Kto ma tyle wiary, co ty, no kto ma tyle wiary? Nikt. Powtórz to kilka razy, nim wypadnie z gry.
Nikt nie ma takiej wiary jak ty!
Głowa do góry, każdy zaczyna od zera i choć często wyje w twarz, nikt się nikt nie sponiewiera. Odstaw używki na trzeźwo też jest dobrze, ty zobaczysz, jak rozwiązuje się każdy problem. Nie paliana, tylko biegnij na treningi, zmieniaj siebie samego, zmieniasz wokół wszystkich. Jak zwyczaje, mentalność i charakter, to nie bój się, biegnij, ty walcz z tobą nie zostanie. Poznasz ludzi, którzy zawsze ci pomogą. Uwierz na sobą, ja spotkałem taki sporo. Miej wielkie serce, szeroki uśmiech na twarzy. Bez przyjąć prawdę, którą będziesz marzył. Życie to przygoda, przygotuj się na nią dobrze. I masz skąd podchodzić i jak gruby masz portfel. To nieistotne liczy się silna wola. Wiadomo, nie od dziś, każdy swego losu kowal. Kto ma tyle wiary, co ty, no kto ma tyle wiary? Nikt. Powtórz to kilka razy, nim wypadnie z gry. Nikt nie ma takiej wiary jak ty. Kto ma tyle wiary, co ty, no kto ma tyle wiary? Nikt. Powtórz to kilka razy, nim wypadnie z gry. Nikt nie ma takiej wiary jak ty. Kto ma tyle wiary, co ty, no kto ma tyle wiary? Nikt. Powtórz to kilka razy, nim wypadnie z gry. Nikt nie ma takiej wiary jak ty. Kto ma tyle wiary, co ty, no kto ma tyle wiary? Nikt. Powtórz to kilka razy, nim wypadnie z gry. Nikt nie ma takiej wiary jak ty. Czy są tu Kielce?
Siema!
Jedziemy dalej, słuchajcie.
O!
Raz.